Moim zdaniem remedium jest takie, żeby władza, to niezależnie od tego, czy lubimy urzędników, czy nie, żeby władza publiczna nie miała zbyt szerokich uprawnień. Bo musimy sobie postawić pytanie, najlepiej jest takie proste pytania stawiać, nawet z pozoru głupie, ale te głupie pytania bywają szalenie inspirujące. Ja już to chyba mówiłem kiedyś tutaj na tej sali, że taki holenderski astronom w osiemnastym wieku postawił głupie pytanie, dlaczego właściwie w nocy jest ciemno? Bo okazało się, że wcale nie jest łatwo na to pytanie odpowiedzieć. Sto lat zajęła odpowiedź. A przy okazji się wyjaśniło, że wszechświat nie jest nieskończenie wielki. Więc głupie pytanie bywają szalenie inspirujące. I postawmy głupie pytanie, co to właściwie jest władza publiczna? Czy to są właściciele państwa całego, a więc i nasi właściciele? Czy też jest to grupa ludzi wynajętych przez nas, do, bo my nie chcemy, nie nudzi nas to, mamy swoje sprawy, a więc wynajmujemy grupę ludzi do zarządzania sektorem publicznym, który jest i musi być i ktoś musi nim zarządzać. Nam się nie chce, bo mamy tam swoje sprawy, więc wynajmujemy takich, ale skoro to jest, oni nie są naszymi właścicielami, tylko grupą ludzi wynajętych do zarządzania sektorem publicznym, to po pierwsze, jakie z tego wnioski płyną? Sektor publiczny powinien być możliwie jak najmniejszy, bo im większy jest sektor publiczny, tym mniejszy jest sektor prywatny, a więc nasza, nasz stan posiadania, prawda? Więc sektor publiczny powinien być możliwie jak najmniejszy. A ci, którzy zarządzają sektorem publicznym, nie powinni mieć więcej uprawnień niż tylko tyle, ile jest konieczne do zarządzania tym sektorem. Ani jednego więcej. I wtedy nie ma takich problemów. Wie pan, że trzeba kogoś bić po mordzie. Po co? Każdy jest człowiekiem, pewne minimum godności mu przysługuje, a no, jakby taki człowiek się czuł, no niech pan się, się postawi w jego sytuacji. I potem co? Następnego dnia zostałby pan wypoliczkowany i następnego dnia na przykład byłby pan sędzią i miałby pan sądzić jakiegoś przestępcę, a ten przestępca powiedział, co ty, frędzlu, będziesz mnie sądził, jak wczoraj widziałem, jak cię po mordzie lali. Co ty się tu pysznisz? Przebrałeś się w jakiś głupi średniowieczny łach i tu się wymądrzasz, prawda? No to trzeba się z tym liczyć. Prestiż państwa, a państwo powinno mieć jakiś prestiż. Bo inaczej to, mówię, nikt nas nie będzie szanował. Skoro my się sami nie będziemy szanować, to nikt nas nie będzie szanował.